Cześć, z cyklu Co na podnośniku, motocykl z podbitym okiem, czyli BMW R1150GS. To jest rocznik 2001, a robimy przy nim taki większy przegląd przed dłuższą trasą. O, motocykl ma nawet jakąś czapeczkę tutaj, elegancko. Dobra, do rzeczy. Co robimy? Luzy zaworowe, pasek alternatora, oglądamy każdą śrubkę, tarcze wjechały nowe z przodu, oczywiście z klockami, opony wjeżdżają nowe, te halogeny, które są jeszcze z lat 90., też wjeżdżają nowe już na ledzie. No oczywiście oleje, silnik, skrzynia, przekładnia. Trzeba będzie poprzeglądać trochę tą elektrykę, tutaj pootwierać te wtyczki, prysnąć tam jakiegoś konserwantu, zobaczyć, czy któreś nie potrzebuje czyszczenia, filtr powietrza, co tam jeszcze? Tarcza z tyłu też będzie nowa wjeżdżać. A, przewody hamulcowe z przodu w oplocie, bo już te miały dość. O, zobaczcie, ten przewód taki nie za fajny. Także wersja jest bez ABS-u, co trochę upraszcza sprawę. Linki gazu, tu musimy sobie z tym jakoś poradzić, bo strasznie ciężko ten gaz chodzi. I uwaga, trzeba będzie się dostać chyba do wysprzęglika, który jest o tam, tam, tam głęboko. Oczywiście nie włączyłem lampy, więc guzik zobaczycie, przepraszam. Natomiast musimy tam do wysprzęglika zajrzeć, bo sprzęgło też bardzo ciężko chodzi, a nie powinno tak być. Także kupa roboty jeszcze przed nami, no ale powoli do przodu. Hej!